Od pierwszego lutego dzięki porozumieniu gminy Legnica i gminy Legnickie Pole Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji uruchomiło nową linię autobusową, linię numer dziewięć. Choć funkcjonuje ona niespełna dwa miesiące, są już perspektywy, że częstotliwość kursów zostanie zwiększona.
Pierwszego lutego w momencie uruchomienia tej linii trwały jeszcze ferie zimowe. To był czas na to, żeby mieszkańcy gminy Legnickie Pole zaznajomili się ze składem jazdy i z możliwościami, z możliwościami, jakie daje ta linia. Jednakże po powrocie młodzieży do, do szkoły znacznie poprawiła się frekwencja, szczególnie na kursach porannych i popołudniowych, kiedy młodzież to jedzie do szkoły, a później wraca. Gmina Legnickie Pole zwróciła się do nas z prośbą o rozważenie możliwości rozszerzenia o dodatkowe kursy.
Linia numer dziewięć przebiega trasą zapętloną.
Linia rozpoczyna swoją trasę na ulicy Pocztowej, dalej ulicą Libana, Witelona, Skarbka, Jaworzyńską, Gniewomierską i już wyjeżdża poza granice administracyjne miasta Legnicy poprzez miejscowość taką jak Gniewomierz, Legnickie Pole, Księginice i tutaj rozpoczyna kurs w pętli, jadąc do Kostkowic, Kłębanowic, Taczalina, wraca do Księginic i od Księginic, Księginic do Legnickiego Pola przez Gniewomierz tą samą trasą do przystanku przy ulicy Pocztowej.
Dodatkowe kursy linii dziewięć powinny pojawić się już za kilka tygodni.